Ganki, widzisz to? O kurde, co się dzieje?
No proszę, pajęczy bohater. Jesteśmy ocaleni.
Cześć. Kim jesteś?
Ja jestem tylko barmanką, która czasami oddaje ludziom różne przysługi. I nauczyłam się, że zbłąkane spiderboty są niebezpieczne i szkodzą interesom. Uwolnię cię od nich.
Wow.
Dziękuję, Spidermanie. Zawsze możemy liczyć, że postąpisz właściwie.
Nie ma za co.
A jeśli Miguel będzie ich szukał, powiedz mu, że się spóźni.
Chwila, kim jest Miguel?
Co to, kurde, było?
Chciałbym to wiedzieć.